Porozmawiajmy w takim razie o torze Interlagos, na którym odbędzie się te, ten przedostatni wyścig sezonu. To chyba kolejny tor o wyjątkowej atmosferze i z wyjątkowymi kibicami.
Tor położony na przedmieściach São Paulo, taki troszkę dziwny, dziwny kontrast. Z jednej strony to nowoczesna technologia, Formuła jeden, najnowocześniejsze samochody świata, a z drugiej strony wychodzisz przez bramę toru i widzisz domki z kartonów, z nieotynkowanej cegły, suszy się pranie, wszędzie tacy dosyć podejrzani osobnicy, po prostu z biednej brazylijskiej dzielnicy. Trzeba bardzo uważać na bezpieczeństwo. Zdarzały się w przeszłości przypadki, że osoby z padoku, mechanicy, członkowie zespołów byli po prostu napadani po, po właśnie po opuszczeniu bram toru przez okoliczne gangi. Także dosyć wyjątkowa atmosfera, ale sam tor też, też jest dosyć wyjątkowy. Jeden z czterech obiektów w kalendarzu, na którym większość zakrętów jest w lewą stronę, a więc kierowcy muszą też troszkę inaczej się przyzwyczaić do przeciążeń, odpowiednio potrenować mięśnie karku przed, przed tym wyścigiem. Bardzo długa prosta, wiodąca pod górę, a więc duże wyzwanie dla silników. Tutaj kierowcy, którzy mają mocne motory, na przykład silniki Mercedesa, będą pewnie na uprzywilejowanej pozycji. Ale oczywiście to nie wszystko. Mamy jeszcze środkową sekcję, mamy pierwszy zakręt, gdzie też dochodzi do wielu ciekawych zdarzeń.
No generalnie, tak jak mówisz, jest to tor bardzo taki interesujący, o ciekawej atmosferze, charakterystyce. Jeszcze wracając do tych smaczków takich, myślę, że kibice brazylijscy to, to, to jest takie bardzo interesujące zjawisko, tacy głośni, rozwrzeszczani, ale też myślę, że bardzo jakby poświęcający się tym swoim zawodnikom. Bardzo ciekawy widok. Z takich innych smaczków, nie wiem, czy pamiętasz, jak kiedyś wyszliśmy z toru, właśnie staliśmy, czekaliśmy na taksówkę pod tą bramą, gdzie naprawdę trzeba się oglądać na boki i, i przejechał tak zwany sambodrom, czyli jakiś wehikuł, na którym <laughs> tańczono sambę. Bardzo interesujące zjawisko. Z innych smaczków bardzo interesujące miejsce jest w środku toru, bo tam jest jeden taki mały fragmencik, gdzie jest taka nisza i po prostu są drzewa, jest roślinność jakby no, nieregulowana. I szczerze powiem, mimo tego, że jest to jakieś tam niewielkie poletko, wygląda to trochę jak właśnie taka mała dżungla, że przechodząc obok trochę się obawiam, czy nie wyskoczy stamtąd jakiś dziki zwierz <laughs> i nas nie zaatakuje. Ja tutaj trochę żartuję, natomiast faktycznie jest to takie miejsce pełne kontrastów. Tor położony w miejscu, gdzie kiedyś były jeziora, na podmokłym terenie, przez co przez wiele lat było tam bardzo wyboiście. Jakieś dwa lata temu tor wyremontowano i kierowcy od tej pory mówili, że naprawdę jest o wiele lepiej, natomiast no, ponieważ ten teren, ten grunt jest niestabilny, może wyjść, że w tym roku znowu będzie dużo wybojów, że będzie bardzo niewygodnie. Kiedyś kierowcy mówili, że trzeba mocno zaciskać zęby podczas jazdy, żeby, żeby ich nie stracić. Generalnie też tor Mm, nietypowy, prawda? Właśnie ta lewoskrętność, ale także to takie połączenie. Z jednej strony część jest bardzo, bardzo szybka, a z drugiej mamy taki fragment, w którym jest zakręt w zakręt. I ogólnie wydaje mi się bardzo lubiany przez, przez kierowców toru, taki właśnie wyjątkowy, nietypowy.
To powiedzcie o charakterystycznych punktach tego toru, gdzie, na które powinniśmy zwrócić uwagę.
Pierwsza sekwencja od razu po starcie, zakręty imienia Ayrtona Senny, lewy, prawy łuczek, no tam po starcie z reguły dochodzi do jakichś tam drobnych zamieszań, potem kawałek prostej lewy zakręt, gdzie kilka lat temu troszkę popadało, była taka rzeczka przepływająca przez tor i siedmiu kierowców skończyło wyścig na poboczu, w tym także Michael Schumacher, no i potem ta środkowa sekcja, o której wspominałeś.
Tak, środkowa sekcja zakręt w zakręt, dosyć wolna, yy, bardzo techniczna. Jest tam jeden z fragment nazwany przez nich Mickey Mouse, myszka Miki, bo tak właśnie tak trochę się wyrysowuje ten, ten zarys myszki Miki umownie. Bardzo charakterystyczne miejsce jest za tą sekcją. Jest to sekwencja lewych zakrętów przejeżdżanych na pełnym gazie, bardzo szybko i bardzo stromy podjazd pod górę, którego nie widać w telewizji. Wypad na główną prostą i też ciekawa sprawa, o ile większość tego, tego lewego fragmentu i podjazdu jest oczywiście pod górę, o tyle w pewnym momencie zaczyna się zjazd i już do pierwszego zakrętu jedzie się, jedzie się w dół, co oznacza, że startując kierowcy muszą się asekurować czasami trochę hamulcem, żeby auto nie zaczęło zjeżdżać, czyli tak ruszają najpierw trzymają hamulec, potem muszą wystartować i stąd te przygody, o których mówi Mikołaj, na przykład w tej pierwszej szykanie Senna, po prostu to jest dohamowanie na zjeździe, tuż po starcie jest ciasno, kierowcy często potrafią trochę przedobrzyć i stąd tyle akcji.